Ty robisz?
Włączyłem.
<laughs> Po co ty to włączyłeś? <laughs> Pokazujesz mnie, jaka jestem rozczochrana?
A tak miałem włączyć?
<laughs> O, możesz i tak. <laughs> Witajcie, kochani.
Dzień dobry.
<laughs> Jak już włączył kamerę, to się chociaż przywitam. I ja prowadzę.
Dzień dobry. Tak. Renia prowadzi, a ja jadę siedząc z boku.
Teraz. Tak, jesteś pasażerem teraz.
Jestem pasażerem, nie jestem pasożytem.
<laughs> Twój los zależy teraz ode mnie.
<laughs>
Od tego, gdzie ja cię zawiozę.
Także za dużo się nie udzielaj tutaj.
<laughs> Ja?
Tak.
No to proszę.
Rozmowa z kierowcą w czasie jazdy jest zabroniona. Kiedyś tak było napisane w autobusach, z tego co pamiętam.
Ale każdy, kto mnie zna, to wie, że milczenie i ja nie idzie w parze. <laughs> Milczenie ze mną nie idzie w parze.
Milczenie jest złotem. Nie, mowa jest srebrem, a milczenie jest złotem.
Milczenie jest złotem, a mowa srebrem.
A moje milczenie jest złotem grawerowane.
Tak.
Tak. <laughs>
Jedziemy do Dębna właśnie, paczki wysyłać do was.
O, są paczuszki.
Tak, część, bo część jest w bagażniku.
Część jest jeszcze w bagażniku. Większość ja targałem. Ja tutaj własnymi siłami.
Ja, ja, ja. <laughs>
Moja osoba. Inaczej. Dobra.
Tak, twoja osoba.
Teraz musimy się skupić, bo tu z prawej masz wolną. Z prawej masz...
A lewą sobie wyklepię, tak?
Nie, masz wolno. Dobrze, możesz jechać.
<laughs>
Jedź, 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 nie zwracaj na mnie uwagi.
Najgorszy chyba punkt w Dębnie, wyjazd z drogi Porzecze na drogę Dębno, druga idzie Kostrzyn, tutaj Dębno. Tu powinno być rondo, tutaj nieraz jak się w godzinach szczytu stanie, to i 20 minut i ponad.
Tak.
Trzeba czekać na zlitowanie, aż ktoś kogoś przepuści. A raczej nikt nikogo nie przepuszcza.
No chyba, że się trafia na mnie, to wtedy ja przepuszczam.
No, Krzysiu, czy ty słyszysz, co ja mówię? <laughs> No, ciężko jest się wbić.
Ja ciebie słyszę, a ty słyszysz, co ja mówię?
Droga jest naprawdę, tutaj powinno być rondo, ale jakoś jeszcze nikt,
Albo przynajmniej sygnalizacja świetlna.
chociażby, dokładnie.
Nie no, jakieś takie uporządkowane skrzyżowanie, a nie takie...
To jest minus ogromny w Dębnie tutaj.
No, jeszcze do tego dojrzą.
<laughs> Tak, dojrzą.
Tak. A my powolutku dojeżdżamy do miejsca, gdzie mamy się zatrzymać.
Dojrzeją. Tak, do punktu wysyłek, z którego wysyłam paczuszki tutaj.
O. Pokażemy, jaka jest Renia skupiona podczas jazdy.
No jestem, bo
Czekaj, on coś macha.
miasteczko jest ładne.
Można, no jedź chyba.
No nie mogę jechać, bo ścinają gałąź. A nie, przepraszam, zakładają już oświetlenie świąteczne.
No to jedź. Jedź, bo nie wiadomo, co on ma na myśli. No mam nadzieję, że bombkami w nas nie będą rzucać. <laughs>
<laughs> Bobkami.
Bobkami.
Bobkami, tak.
<laughs>
Bobykami.
Tak, ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jest rano, a ja mam jeszcze dobry humor.
Bobykami. I wstałeś o tej porze. <laughs> O dziwo.
Ja zawsze wstaję, dziewczynko, tylko nie zawsze mam dobry humor.
<laughs> Tak.
Ja muszę się rano rozruszać, nie tylko wypić kawę, ale także i rozruszać się.
I zanim Krzyś się rozruszy, to jest godzina 9 albo 10.
No, oby czasami to 11, ja rzadko kiedy rano nagrywam.
O tej porze to ja już piję z rodzicami kawę, nie drugą.
Drugą kawę.
Pierwsze śniadanie jest, pierwsze jest obrządek, wstajemy tak, no zależy jak, ale generalnie 7 godzina to już jesteśmy na nogach. O, będą rybki, będą rybki na Odrze łapane.
O, mamy tutaj łódkę.
To jest motorówka.
A może żaglówka, może tam jest pod tą plandeką jakiś żagiel.
Nie, na pewno to jest na ten.
O,
I ktoś dzwoni.